Grasz osobę stosunkowo młodą, która wyjechała za granicę i która można ocenić z tej króciutkiej sceny, że trochę pozbyła się marzeń, czy zrezygnowała na moment z pewnych marzeń, czy nie. Dlaczego wyjechała? Gdybyś mogła określić swoją bohaterkę, bo jakby problem emigracji był dla nas lata temu bardzo istotny, bardzo ważny. To się oczywiście zmieniało po 89, można by było podzielić sobie tam na jakieś różne etapy.
Jasne.
Dzisiaj również emigracja jest inna.
Każdy z różnych. Wiesz co, tu raczej to jest ta kwestia, że trochę ta bohaterka studiowała, trochę pracowała, na śmieciówkach głównie i szczerze mówiąc to jest bardziej w związku ze znalezieniem trochę swojego miejsca. Ona gdzieś miała w rodzinie tego typu historie, że były te wyjazdy i myślę, że chciała to poznać na własnej skórze. I dlatego się decyduje na to, czyli to nie jest jakby mus u niej, że ona musi wyjechać, bo inaczej to tam się zawali coś, tylko bardziej rodzaj właśnie gdzieś tam właśnie poszukiwania siebie, jakichś odpowiedzi na pytania swoje. I tu właśnie gdzieś dużo dostaje od kobiet, na które akurat trafia. Trafia na takie wyjadaczki emigracyjne, bym powiedziała, które tu są już 20 lat, 13 lat, więc ma niezłą szkołę, którą one jej pokazują ten świat. Jest to specyficzny świat, jest to jakiś taki dziwny, taki jak ta scenografia, trochę taki odstręczający świat tej emigracji, gdzie one próbują stworzyć sobie niby kawałek jakiegoś domu, pseudo, ale tego nie można nazwać tu domem. Żyją jak no, cały czas na walizkach, tak jak mówią. Cały czas te walizki trochę jak u Mrożka, bo gdzieś to koresponduje niewątpliwie z emigrantami Mrożka. Oczywiście inny jest to dramat, ale myślę, że jest jakąś odpowiedzią pierwszą, kobiecą odpowiedzią na emigrantów Mrożka. I tkwią w tym świecie, gdzie <laughs> dziwna sprawa, z jakichś pobudek przyjechały i nagle ciężko, ciężko zakończyć tą emigracyjną egzystencję, mimo że myślę, że mogłyby, z mojej perspektywy, z perspektywy mojej postaci, mnie to dziwi, czemu one tu tkwią dalej, tak? Więc to jest coś dziwnego, w co się w pewnym momencie człowiek wplątuje, myśląc o tym, że musi gdzieś wyjechać, czy coś zrobić, czy wykonać jakąś decyzję i nagle robi ją i zaczyna tkwić i się przyzwyczajać do tego, Do tej sytuacji, która jest taka niepewna i jest taka jakaś taka na pograniczu. Więc no, <laughs> tak dziwny jest ten świat.
Czy zastanawiałyście się w pracy nad swoimi rolami, czy to jest jakby taki syndrom Polek wyjeżdżających, to, że one tkwią w tym i nie mogą, kiedy postanowiły sobie, że będą tam, nie wiem, rok czy dwa, one tam są wiele lat, nie mogą przerwać.
Mhm. Mhm.
Trudno nazwać tego okresu, który nic nie wnosi tak naprawdę, poza oczywiście finansową stroną.
Tak. Mhm. I tu są właśnie, dotykamy bardzo indywidualnych problemów, dlatego gdzieś osobiście mi się podoba to podjęcie tematu tutaj, że to jest gdzieś trochę walka z tym mitem takiej kobiety, która wyjeżdża właśnie tylko i wyłącznie przez finanse, z powodów finansowych i żeby zarobić na tą rodzinę. Jest gdzieś tam też ten temat, ale się nagle pojawiają też inne tematy, bardzo osobiste, że jednak każda z nich ucieka od czegoś, co mają w Polsce. Nie robiłabym tu takiej klamry Polska, bo podejrzewam, że z Ukrainy dziewczyny też z różnych pobudek wyjeżdżają do Polski na przykład, więc nie, tutaj bym tak tego nie grupowała, że to jest Polska. To są bardzo indywidualne przypadki i właśnie gdzieś to jest też, był taki reportaż w Polityce w 2007 i tam było to mocno jakoś nagłośniony ten temat eurosierot w ogóle, czyli tych dzieci, które zostają z kolei, bo ten temat też się tu pojawia oczywiście w związku z tym macierzyństwem.
Mhm.
I tam jakby te kobiety były silnie napiętnowane, tak? Zostawiają te swoje dzieci, te dzieci nie mogą się odnaleźć, mają problemy psychiczne w szkole i tak dalej. Rodzice, którzy przyjeżdżają co pół roku, czy tam co 3 miesiące, czy dzwonią, przyjeżdżają, nie przyjeżdżają. Był bardzo tak mocno właśnie zostały nakreślony ten aspekt rozpadu rodziny, jaki zaczyna się tam, zaczyna funkcjonować w taki sposób. Ich rodzina przestaje funkcjonować normalnie. A tu gdzieś myślę, że staramy się trochę też właśnie te inne aspekty tu wyciągnąć, że często te kobiety właśnie z Polski, z tych małych miast często, które wyjeżdżają, miały również inne pobudki, nie tylko finansowe, choć też, ale też inne, tak? Uciekały przed czymś też. No i moja bohaterka się tu z tym zaznajamia. Myślę, że też sobie właśnie tworzy inny trochę światopogląd niż miała przyjeżdżając tu. Więc zmienia się też i one wprowadzają mocno moją bohaterkę w ten świat. No, nie chcę za dużo mówić, bo jest też element tajemnicy w tym wszystkim, <laughs> którego nie będę zdradzać, jakby wiadomo. Każda z nas zresztą ma tę tajemnicę dość mocno w tym spektaklu.
Jeszcze bym chciała powiedzieć o tym w ogóle, że ten spektakl, tak patrzę na to teraz z perspektywy, że no, jest taki odarty z całej inscenizacji mocno. Znaczy jest postawiony na dialogu i na nas. Tym się charakteryzuje ten spektakl. Nie ma tu jakichś silnych fajerwerków inscenizacyjnych. I jeśli ma się obronić, to <laughs> nami i tym, co sobie wytworzymy między trzema kobietami. I mam nadzieję, że to będzie uniwersalne. Uniwersalne o macierzyństwie, a nie konkretnie o matkach na migracji, choć oczywiście jest o tym spektakl, ale myślę, że uniwersalnie można bardzo potraktować ten temat. Matek, które, nie wiem, teraz zostawiają swoje dzieci i mają też dylemat, czy wziąć kolejną pracę, czy nie. I de facto też na przykład nie ma ich całymi dniami, tak? I się spotykają rano i na przykład wieczorem przychodzą, kiedy dziecko śpi. I można pomyśleć jakby, jaka jest różnica takiej matki, a tej matki, która jest gdzieś dalej i zarabia i przyjeżdża raz na jakiś czas. No.
To ciągłe poczucie winy,
Tak, myślę, na pewno. No.
jakiegoś takiego oderwania, zubożenia w procesie wychowania, tak? Czy w procesie bycia, towarzyszenia dziecku.
Dziecku. No i jak to wpływa na to dziecko, nie? I cały czas, no to jest niesamowite, bo tam jest cały czas te takie dwie siły, tak? Wszystkie chcą dobrze dla swoich dzieci wyjeżdżając. Jestem przekonana, że chcą zadbać o nie. I na ile to te nasze dobre pobudki zamieniają się w złe skutki, tak? Dla dziecka. No.
Bardzo dziękuję.
Dobra, dziękuję bardzo.